Stoją dwa łosiki. Coś pięknego. Klempa. O, ładny. Ładny jeden łosiek miał rososzki. Hej, cześć. Witam Was, moi drodzy widzowie. Niedawno miałem spotkanie z łosiem i to bardzo fajnym łosiem. Miał fajne rosochy, czyli już wiadomo, że wiem, gdzie chodzić i za czym chodzić. <laughs> Mam nadzieję, że konkurencja mnie nie uprzedzi w podniesieniu tyki. No, ale ogólnie to chodzi o to, że patrzcie, na co natrafiłem. Szedłem tak sobie tą ścieżką i gdzieś kruki kruczą, ale nad głową <laughs> to zły znak, jak nad głową. Zaraz, gdzie to ja widziałem? Gdzież to ja? A, jest tutaj. Patrzcie, jaka ślicznota rośnie. Trochę już podupadła. <laughs> Ale jeszcze coś tam lezie. I jeszcze gdzieś widziałem jedną. Gdzie to ja mogłem ją widzieć? Powiem wam, że łosiek to jest, kurde, naprawdę bardzo fajny. A tutaj ogólnie to tropy są łosia. Spójrzcie. Szedł sobie tędy. Bach. Tutaj. Tutaj. I tak sobie poszedł. Tą dróżką. A jest i tutaj. Jest tutaj. Podzieloneczka. Jaka fajna. I to nawet zdrowaśna, podejrzewam.
Podejrzewam, myślę, że to podzielonka. Tak na 90%. Bo musiałbym zerwać i zobaczyć od dołu, czy to czasem nie jest siwucha, ale raczej to jest podzielonka. No, ewentualnie siwka. Jak zwał, tak zwał, wiadomo, o co chodzi. <laughs> No, także. A co my dzisiaj? 5 grudnia. Piąteczek, piątunio. I jutro co? Jutro Mikołaj przychodzi. Mikołajki. Także będą prezenty. Będą prezenty jutro na Mikołajki 6 grudnia. Coś tam. Jakieś prezenciki. O, a ja? Co? Dla mnie to największy prezent to rosocha by była. To najlepszy <laughs> prezent, jaki mógłby być. O, ale trzeba jeszcze poczekać. Nie ma co tych łośków ganiać. Pójść, podejrzeć, popodpatrywać. No i później czekać na efekty. O. No nic. Tak się prezentuje. Las, piękny las. Jakie piękne łosisko tam stoi. Ładne. Coś pięknego. Piękny widok. Telefon tego nie oddaje. Nie. Nic. Wracam już powoli do samochodu. Widziałem jeszcze żuberki, ale były zbyt daleko, żeby je nagrywać. No i tak o tropy. Byczka? Chyba byczka. A może to łańka? Chyba byczek. O, i tak o. Jutro będę siedział w domu. Mikołajki są. Spędzę czas z rodziną. A pojutrze ruszam na puszczę.
Jadę na puszczę, zobaczę. Może uda się gdzie jakiego starego zrzucika podnieść. Fajnie by było. O, no, na dzisiaj starczy. Trochę już podeptane. Także spacerek zaliczony. Fajnie. Łośka widziałem, klępę widziałem, żubry widziałem, <laughs> chociaż żubrów to tutaj pełno jest. O, prawie za każdym wypadem je widać. No, także jak co, to do usłyszenia, do niedzielki. Hej.